Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach dotacji dla Punktów Informacji Publicznej Sieć Punktów Informacji Europejskiej Europe Direct w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące siedemnastego.
Mateusz Sienkiewicz, dzień dobry, witam i zapraszam na kolejne spotkanie z wiadomościami z Unii Europejskiej. A dzisiaj garść informacji o tym, co wydarzyło się w trakcie ostatniej sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego. Kryzys migracyjny oraz zapewnienie lepszej ochrony dla kobiet to dwa główne tematy tego spotkania. Wiele mówiono także o zdrowiu. Europosłowie zaproponowali ograniczenie stosowania antybiotyków w rolnictwie oraz wprowadzenie nauczania zdrowych nawyków żywienia. O szczegółach ze Strasburga korespondent Polskiego Radia Andrzej Geber.
Zdaniem posłów reforma polityki migracyjnej powinna uwzględniać sytuację kobiet poszukujących azylu, podróżujących często z małymi dziećmi. Projekt rezolucji wskazuje konkretne środki konieczne do wprowadzenia w czasie trwania procedury azylowej. Kobiety i dzieci stanowią obecnie ponad połowę osób docierających do Grecji w celu ubiegania się o stały pobyt. Posłowie mówi też o zdrowszym odżywianiu, potrzebę propagowania zdrowej żywności wśród młodzieży. Za zwiększeniem o dwadzieścia milionów euro funduszu dofinansowania dystrybucji w szkołach mleka, owoców i warzyw, wprowadzenie obowiązkowych lekcji zdrowego odżywiania się. W krajach Unii spożycie owoców, warzyw i mleka stale spada. U ponad dwudziestu milionów dzieci stwierdzono nadwagę.
Udział w programie jest dobrowolny, ale musi wiązać się z promocją zdrowego żywienia, korzyściami dla lokalnej i ekologicznej produkcji oraz mniejszym marnowaniem żywności. To jednak nie jedyne tematy, którymi zajmowali się posłowie Parlamentu Europejskiego. Przyjęli między innymi nowe zasady mające na celu obniżenie kosztów usługi w portach, takich jak cumowanie i holowanie. Posłowie nalegali na większą przejrzystość w ustalaniu cen. Dotychczasowe ustalenia nie muszą być zmieniane, jeśli spełnią minimalne standardy. Przyjęto też przepisy o zastosowaniu środków zapobiegających rozprzestrzenianiu się chorób zwierzęcych, takich jak ptasia grypa lub afrykański pomór świń. Posłowie poparli zakaz prewencyjnego leczenia zwierząt antybiotykami i wspomaganie badań nad nowymi rozwiązaniami. Zaakceptowano również nowe przepisy gwarantujące dzieciom poniżej osiemnastego roku życia podejrzanym albo oskarżonym o popełnienie przestępstwa, między innymi prawo do obrony. A kolejna sesja Parlamentu Europejskiego na początku kwietnia. My słyszymy się już za tydzień. Mateusz Sienkiewicz, do usłyszenia.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach dotacji dla Punktów Informacji Publicznej Sieć Punktów Informacji Europejskiej Europe Direct w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące siedemnastego.